Zapamiętaj ten czas. Dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że to był nasz najlepszy czas. Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.
Wiozą nas teraz grupka Niemców, taką ładną przyczepą kempingową.
Taki przystojny Niemiec!
Jak on tam przystojny! No i e, teraz próbujemy dalej szczęścia, a co? No, mordę, mordę swoją. No bo... Damy radę! Co? Cześć, właśnie teraz jedziemy e, przez Park Narodowy, jeden z parków narodowych w Chorwacji. To jest super, pięknie.
How do you say river? How did you say river?
Pięknie.
Rzeka.
Uh, we say rijeka.
Rijeka.
Jest,
A,
Similar.
jest,
<laughs>
nie.
jest. Cześć, słuchajcie, sprawa wygląda następująco, że właśnie teraz, oj, samochód zatrzymają się, nie. <laughs> Jesteśmy w takiej ciemnej dupie, zrobiliśmy w ciągu dnia tylko sto kilometrów.
sto dwadzieścia, to już przepraszam.
sto dwadzieścia. Że my to kurwa nawet nie mamy gdzie namiotu rozbić. Zobaczcie, to jest jakaś budowa. To są bramki na autostradę, bo my przed wjazdem na autostradę stoimy.
Wergora.
Vrgorac.
Wergora.
Vrgorac dostałyśmy pierwszy, pierwszy prezent. Jeden pan dał nam mapę. <laughs> Tak.
I film na D V D.
I film na D V D. A to nie porno, nie martwcie się.
Cicho, jedzie ktoś.
Samochód jedzie, to czy, czy sfilmujemy aukcję? Czy ktoś się nam zatrzyma? Nie, to niemożliwe. To niemożliwe. Pełny samochód. A czy była to Polska? Znów nie była to Polska. Ej, Gracja mi zrobiła taką ładną fotę na stronę, tylko że usta- to się ustawiła i słońce zaszło <laughs> akurat. Czekajcie, zobaczcie.
To już nie wina fotografa.
No, ale spójrzcie, tak się pięknie prezentuje na tle y, wjazdu na autostradę. Nie, no dobra, teraz już, teraz już robimy to na lajcie, nie zajęłyśmy żadnego miejsca, czterdzieste miejsce zajęłyśmy, dwieście pięćdziesiąt drużyn.
O tak.
Za rok będzie lepiej, zobaczycie.
Za rok, wiecie kto zwycięzcy?
Kciuk zwycięzca.
Kciuk zwycięzca.
Słuchajcie, no i nastąpiło przegięcie. W tym momencie nastąpiło przegięcie roku. Słuchajcie, wysadził nas koleś na autostradzie, przy stacji benzynowej na autostradzie i taka restauracyjka jest tutaj, mniej więcej. I... <laughs>
Ja i moja broń.
I my uznałyśmy, że trzeba się teraz przekimać, bo jak wiemy, łapanie stopa nocnego w Chorwacji to nie wychodzi najlepiej.
O, ludzie na horyzoncie.
Ludzie na horyzoncie? Tak, ludzie na horyzoncie, na parkingu.
Dobrze się elegancko ubrała.
Tak. I? I chciałyśmy się rozbić namiotem na górze, ale przypomniało nam się, że dzisiaj jeden gość nam powiedział, że węże w Chorwacji <laughs> w trawie biegają i że my tak my się strasznie przestraszyłyśmy opcją rozbijania namiotu tak. I zobaczyłyśmy takie ławki, <laughs> takie ławki, żeby sobie zjeść, takie jak tutaj.
I przekimałyśmy się na ławce przy autostradzie i później trafiłyśmy właśnie tam.
Cześć, jesteśmy właśnie w Austrii, trochę pada.
<laughs> Bardzo pada.
Jesteśmy już pod Wiedniem w ogóle. To jest bardzo, bardzo długa i skomplikowana historia, bo jadłyśmy właśnie obiad u księdza.
Tam idziemy.
Yy, no. <laughs> I teraz biskup nas, biskup nas zawiezie do Bratysławy. Żegnam. Siemanko. Nie wiem, czy dobrze widać. Słowacki, pro, słowacki browar pijemy, bo właśnie za granicę słowacką wjechałyśmy. Ale ten dzień to jest po prostu ciężki do uwierzenia. Wiózł nas na stopa biskup w Zagrzebiu, w Chorwacji, na bramkach do autostrady w stolicy złapałyśmy. Myślałyśmy, że to małżeństwo. Okazało się, że to był ksiądz austriacki ze swoją siostrą i całą drogę
Byli na jakiejś pielgrzymce w ogóle w Chorwacji.
byli na pielgrzymce w Chorwacji. No tak zadawali dziwne pytania. Później zabrali nas do siebie na, do domu, do swoich rodziców na obiad.
Do Węgier, to było przy, już przy samej granicy z Austrią.
No. W międzyczasie przejechaliśmy całą Austrię. Ta Austria to w ogóle dla starych ludzi państwo. Drzewa od linijki sadzone. Trawniki to chyba zamiatają, zamiatają codziennie rano razem z chodnikami. No po prostu nie polecam, nie polecam generalnie.
Ksiądz tak się o nas martwił, że załatwił nam transport do granicy z Słowacją, do Bratysławy.
Dokładnie.
Jechałyśmy z biskupem, godzinę.
To jest stop, stop życia z biskupem.
Ewa spała, chciałam zaznaczyć. <laughs> Na stopa z biskupem. Ewa spała, biskup całą drogę pytał mnie, czy się modlę, ile się modlę, czy moi rodzice się modlą, co robią moi rodzice.
Na szczęście dobrze wypadłyśmy, bo miałam na szyi w sumie tak, do, tak dobre wrażenie zrobiłyśmy. Bo całą drogę miałam na szyi mój różaniec.
Mm.
Tylko nie, nie wiedzieli, że kupiłam go w sklepie wszystko po trzy peso.
Złapałyśmy powera, rozpędziłyśmy się i...
Siema, zgadnijcie, co się dzieje. Właśnie wracamy do akademika. Dojechałyśmy teraz właśnie sobie do Warszawy. Koniec naszej podróży. Jesteśmy całe i zdrowe. Mamy zdarte buty.
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź.
I nie martw się, co będzie potem.